Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku wróciliśmy do Szczecina i szykują się tutaj naprawdę mega grube dymy, bo mamy zamiar zagrać w butelkę, ale o bardzo hardkorowe wyzwania, także robimy dzisiaj dymy na mieście, będą mega, mega, mega dymy na mieście. Mam nadzieję, że nie wyrzucą nas ani nie pobiją, bo to, co mam zamiar dzisiaj zrobić, będzie po prostu mega grube.
Musimy sobie o sobie przypomnieć Szczecinanom. Teraz musimy zrobić to samo co w Warszawie, tylko dwa razy grubiej, nie?
Naprawdę nie mogę się doczekać. Mamy butelkę, ta butelka wskaże osobę, która będzie wykonywać te zadania. Nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że najczęściej będzie wypadać na mnie. Że ja będę robił najwięcej tych wyzwań. Pokażę wam, że jestem z was najlepszy.
A ja mam nadzieję, że Kamuś, bo Kamuś jest taki najmniej odważny.
Czy w sensie ty chcesz, tak?
Nie, ja jestem najlepszy z was.
Ja jestem najmniej odważny.
Tak, tak, ile cię na...
Ale narcyz, straszny.
Ty jesteś najmniej odważny, ale mogę to zrobić za ciebie, nie ma problemu.
Straszny narcyz.
Ja już się nie mogę doczekać.
Ty lubisz robić patole, nie?
Nie, ja lubię wyzwania, a to są dwie różne rzeczy, dwie inne.
No chyba, że byłaby tutaj jego lady, no to by był takim pantoflem trochę, no ale to...
A, dokładnie tak jak wcześniej, a!
Dokładnie. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo niewiele zostało nam do miliona subskrypcji. Mam nadzieję, że ty, tak dokładnie ty, pomożesz nam wbić ten milion subskrypcji i zostawisz suba, żeby być z nami na bieżąco, bo filmy pojawiają się u nas codziennie. W ogóle mam już 7 miesięcy daily.
Zostaw suba!
Ponad.
I brakuje tylko ile?
Pewnie to butla mała.
Ile do miliona? Ile brakuje?
Mało.
Mało.
Mało, malutko.
Bardzo mało. Nie mogę się doczekać. Naprawdę tego uczucia.
To co, robimy dymy?
Tak!
Robimy tak.
Zapraszam was do oglądania! Ja, halo.
Wiolka, dlaczego świnia jest obok?
Dawaj tu do nas.
Do sąsiada poszła, co?
Ja sobie sama otworzyła bramę.
No do sąsiada, jest u sąsiada.
Ona jest tam nielegalnie.
Chodź, świnka!
Bramę.
Porozpieprza im tam teren i będą do nas mieli pretensje. Lordzik, wracaj!
Ale to auto to moglibyście umyć, co?
A to nasze auto czy kogo?
No jest brudne strasznie.
Co? No ale kto tym jeździ?
Chyba spadłeś.
Nie, to ty jeździsz z Adamem cały czas do sklepu. Tym autem. Nie dość, że bierzecie moje auto, to nawet nie umyjecie.
Nie! Pamiętasz, co była wtedy taka pogoda? To wy wtedy
Znaczy ja chciałem go wczoraj umyć przed trasą, no ale powiedziałeś, żeby nie myć na razie, tak?
O!
Dobra, pierwsza konkurencja, losujemy butelkę, tak, to myję auto, ale nie w normalny sposób.
To myję auto.
My nie myjemy aut w normalny sposób. Kto robi striptease i myje swoimi rzeczami auto. Przynajmniej górną część. Wiola może zostać w staniku, jeżeli padnie na ciebie.
Nie, nie.
Nie!
Tak.
No bluzę składu taki, to szkoda mi.
To ja mogę popatrzeć.
O, to tam bluza
Nie namówię.
Dobra.
składu, to można poświęcić.
Dobra, losujemy, dawaj butelkę, zaczynamy.
Ja chcę być dzisiaj czysty, szkoda ubrań. O!
O!
Jak dobrze, że ja się nie ubrudzę, że ja nie będę brudny. Teraz robi strip.
Ale musisz umyć tą bluzą.
Bluza ci jest potrzebna, stary. Dobra.
<laughs>
Ale Kamusiu, ja widzę, że tobie też się to podoba.
Mi się podoba? Nie, ja po prostu nagrywam. Dobra, nie wiem jak wy, ale ja jestem głodny. I sęk jest taki, że nie mam dzisiaj pieniążków.
Ja też bym zjadł.
Znaczy mam pieniążki, ale dla was nie mam pieniążków. Musicie podpieprzyć zamówienie, czyli musicie ukraść komuś zamówienie, po
Bardzo miło.
Po prostu wystarczy podejść do okienka i sobie je wziąć.
prostu.
A ja powiem, że to oni numerki mylą.
Ready.
No ja bym to na Dreda dał.
Ja też, bo to jest tak ogólnie na tej
No ja też.
Ale ja coś tak czułem, ja już miałem takie przeczucie.
tafelce było. Na tej tafelce.
Tylko teraz pytanie, czy zrobić to w McDrive'ie, czy po prostu wejść do środka?
Nie, wejdź do środka, wejdź do środka.
Co jak wolicie, żebym to zrobił?
Nie ma co McDrive'u.
Drive'a, drive'a, zrób drive'a. I
Nie.
Może być dużo, może właśnie...
zrobi drive'a, błagam Kamuś, proszę.
Wiola woli większą zadymę, ale lepiej jest do środka.
Nie, będzie lepszy film, będą lepsze wyświetlenia.
Dobra, rób drive'a.
Drive'a.
Ale to już jest grube gówno, nie? Trzymaj kamerę, ja tego nie nagram, nie?
On to i tak zrobi. On to i tak zrobi.
To już jest dla mnie za grube, ja umywam rączki. <laughs>
Widzisz, jaki on jest boi Duda?
To trzymaj butelkę.
Tylko inaczej, my już zrobiliśmy przypał zbyt duży. Wiecie czemu? Bo tu stoimy i oni widzą, że nie zrobiliśmy tego zamówienia.
Tak.
Jakbyśmy się gdzieś schowali i my się na nich patrzymy.
I patrzymy się na nich.
Oni widzą tą kamerę,
No to dobra, to dawaj do środka.
Pewnie, lepiej będzie w środku.
oni się na nas patrzą i wiedzą, że my coś kombinujemy.
No to dawaj do środka.
Inaczej by było, jakbyśmy się schowali.
Jeżeli jesteś w stanie to zrobić w środku, no to okej.
Ale zobacz, jaki to jest ekspert, co? Ekspert.
On już wie, że narobił przypału i że musi wejść do środka.
Ale łatwo. A najlepsze jest to, że my braliśmy przecież na tym, na miejscu.
Typiara za mnie 91? On nawet jej nie odpowiedział, ja po prostu podszedłem i sobie to wziąłem.
No tak, a babka miała numerek.
Dobra, chodźmy stąd, chodźmy stąd.
Ona nie skumała, o co chodzi. Ona w ogóle nawet nie skumała, co się dzieje. Za mało tego jedzenia, chciałbym się tam cofnąć.
To trzeba było większe zamówienie zabrać.
No.
Ale nie było, bo oni nosili to do stoliku.
Dobra, kolejne zadanie. Dobrze, że masz fajki już w ręku, bo kolejne...
Nie moje, oczywiście ja nie palę, tak?
Tak, oczywiście, dredziasty, ty nie palisz.
Nikt z nas nie pali. No nie palę.
No tak, dobra. W każdym razie gramy w buteleczkę, kto wchodzi i musi wypalić całego papierosa w galerii handlowej.
Wioli zabrałem.
Ale jak, my nie palimy przecież.
No ale na tej scenie będziemy musieli zapalić.
Ja palę.
To tylko dla was na scenę.
Inaczej, najbardziej by to pasowało do Wioli, to Wiola cały czas ma kiepa w ryju.
Ja zapalę.
Ale dobra, no jak losujemy, to losujemy.
Dobra.
Dawaj, dredziasty, lecisz z tym chyba, co?
No i idealnie, dredziasty. Wchodzisz do sklepu, palisz fajkę.
Znowu ja?
To mu latać.
No po prostu przejdę się po całej galerii i tyle.
Ale to będzie fajne, jakbyś tak ze dwóch, trzech ochroniarzy goniło.
O!
Dobra, dredziarz, dawaj, lecisz.
Jezu, masakra.
Zrobisz to?
No i lecimy sobie przez galerię.
Zapalić chciałby pan? Pan nie pali? Pali pan, ale pan nie chce. Pan się boi.
Ale się cieszę, że na mnie nie wypalą, nie?
Ale to jest grube, nie?
Słyszałeś jakieś alarmy?
Słyszałem, no.
Co tam zostało?
Myślisz, że to może być do mnie?
Myślę, że może być do ciebie.
Chciałbyś już wychodzić z tego sklepu?
Ja już bym chciał wychodzić z tego sklepu, w sensie jest straszny przypał.
Nie, ale to już to pomyliło chyba.
Dobra, to no to może przyspieszmy krok, bo chyba nas zauważyli, co?
Chyba nas zauważyli, no. My już nie gonimy ciebie, bo zauważam, że nagrywamy i nam usuną nagrania. Usuną nam nagrania. Idź w drugą stronę, rozdzielamy się. Masz dokończyć tą fajkę.
Ej, chmurę puścił jeszcze w stylu nawet.
Ale zobacz, jednego szluga zapalił akcję. Galeria śmierdzi szlugiem. Jednego. Nie palcie.
Idzie? Grube to jest grube, naprawdę jest grube. W sensie...
No grube, no kurde, tylko się wchodzi sobie do galerii sobie szluga przez cały ten pali.
I on idzie normalnie, tylko
Najciemniej pod latarnią, nie?
Dokładnie. Go nikt nie ogarnia, bo tylko czują tego papierosa, ale nie wiedzą skąd. Zaliczony, zaliczony.
Cały ślub spalony.
Dobra, robimy kolejny przypiks.
To wchodzi na food trucka.
Wiolka, dasz radę?
Ja tam nie dam rady. No co ty?
Nie, no to nie ma, że kto da radę, tylko losujemy i butelka decyduje,
Ale Wiolka, ty musisz to zrobić.
Ale ja
butelka decyduje.
Czaisz, nie ma innej opcji.
mam obitą dupę!
Musisz to zrobić.
Nie, butelka decyduje albo butla na łeb i tyle.
Jak wypadnie na ciebie.
Dobra, lecimy.
Tak, ty też bierzesz, każdy bierze w tym udział.
Ja nie jestem taką małpą.
Znowu ja?
Znowu dredziarz.
Znowu ja? To jest celowe?
Tak.
Naprawdę? To może ja się...
Zrobisz to?
Ale ty dasz radę. On by się wspiął na największe drzewo baobaba.
Stary, ja bym człowieku się wpiął na wieżę Eiffla, bez żadnych schodów, bez żadnej piramidy, bez żadnych zabezpieczeń.
Zabezpieczeń. Tak. Dobra, ja ci pomogę się wspiąć, chodź.
Dobra, ja siadam normalnie tutaj.
To usiądź tam.
Ty, Wiolka. On to robi, nie?
Ja wiem, że on to zrobi.
Myślisz?
To jest małpa, no. Pa, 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 pa. Bum, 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 bum. Daj, dawaj to.
Zrób mi zdjęcie, Wiola, albo ty mi Adam zrób.
Jak tam na górze?
Jestem królem tej galerii! To jest niepodważalne. Ja butelkę.
Czemu zbija butelkę? No bo jak chciacie nagrać...
Nie wiem, nienormalna jakaś. Ona zrobiła większy przypał ode mnie przez sam przypadek tą
No tak, no w sumie tak.
A nie dostałam żadnego wyzwania, nie?
butelką. Zrobiłaś większy przypał tym, że zbiłaś butelkę, niż tym, że się wydarłem i
No, to prawda.
No i co z
zrobiłem salto na środku
Nie mamy
tego?
galerii.
butli. Musimy ogarnąć butlę.
No to idziemy na dół, to chodź. I tak.
Ale dredziarz. Teraz ktoś z was robi.
No powiem...
Ja już dzisiaj zrobiłem odcinek.
Ale no to butelka decyduje.
Nie no, to butelka właśnie, butelka.
No ja wiem, wiem, ale fajnie by było, jakby wypadło na was. Na Wiolę.
Nie no, ja też na to czekam, też chcę trochę adrenalinki.
No i też czekam.
Albo na kamerzystę.
Tylko nie takiego cringe'u jak na samym początku, nie.
Kamuś.
Musimy kupić nową butelkę.
Dobra, także kto pije wodę z fontanny? Pół tego.
Uuu.
I tego?
I co, ty na to
Pół.
Może
wpadłeś, tak?
Tak, ja
chociaż tak do
Na ten pomysł.
na to wpadłem.
połowy tych napisów, to i tak jest dużo, bo przecież tam to jest te
Nie, no dobra.
Wiesz, ile tam jest bakterii?
Powiem tak.
chlory, wszyscy.
Można się potłuc.
Do połowy napisu, tak?
No, do połowy tych napisów, wiesz tego, tam jest pełno tych chlorów, wszystkiego, to...
Tam są zarazki.
Wiesz co, to było moje marzenie wypić.
Mam nadzieję, że na ciebie wypadnie.
Tak, później takie posiedzenie na kiblu będzie, takie
Mam nadzieję, że to ty będziesz pił.
Dobra, lecimy.
posiedzenie.
Na kogo wypadnie, na tego wypadnie.
Przyszedł na was czas, proszę nie na mnie.
3, 4, akcja, mocno. Wypadnie na mnie, coś czuję, że wypadnie na mnie.
Tak, na ciebie, na ciebie, na ciebie. O, no, nie
To na środek tutaj.
Dobra, jeszcze raz, no.
oszukujmy się. O, jeszcze raz.
O, ty wredny.
No jeszcze raz, no musi wypaść prosto.
O! Ale otarłeś się, dosłownie się otarłeś o śmierć.
No, ale nie, bo to powinno być na ciebie, bo tak na środek i wtedy było
No.
No właśnie, powinno być na ciebie, no ale niech ci będzie, żeby nie było, że nic nie robię.
bliżej ciebie, ale... Ale że ty tu rządzisz, no to trudno, no.
Tak, no trudno.
Wioleczka, pamiętaj.
Już nie, jakie to jest...
Nie, poczekaj troszeczkę więcej.
Może stąd.
A co to za różnica?
Nie lubię, nie poszukam.
Dobra.
Ile?
Nie, troszeczkę więcej. Albo dobra, no dobra.
Powiedzieliśmy, że...
Coś czuję, że się
Pokaż,
Bo do połowy napisów
poczujesz.
pokaż, pokaż, lecisz.
to wylejesz.
Pokaż, ile jest.
Teraz jest git?
Dobra, lecisz.
Dobra, git?
3, 4, smacznego.
To patrzcie, ona jest tak okropna.
Dawaj, dawaj, dawaj.
To jest taki kamień.
Oh my gosh!
Ej, wiesz o tym, że możesz się potruć czymś. Jak wylądujesz w szpitalu, to nie będziemy cię
Będziesz mnie leczył, będziesz mnie leczył.
Dobrze, że nie ma żadnej pandemii ani żadnego wirusa, ja?
odwiedzać.
<laughs> Dobra, słuchajcie. Następny challenge. Kto zeruje browara w sklepie?
Na
A mam...
Piwko?
środku.
Tak, możemy za to zapłacić normalnie, ale musimy podejść do kasy i powiedzieć, że wypiliśmy już w sklepie i że chcemy zapłacić.
Ale to nie ma z tym problemu, ja ci o tym mówiłam. Możesz sobie to kupić, tylko musisz za to zapłacić.
Ale nie w sklepie alkohol.
Co?
Nie można w sklepie alkoholu, nie można pić.
Nie można pić w sklepie alkoholu. Nie można takich rzeczy robić.
No, to alkoholu nie można.
Tak?
No, no.
No nie można, przecież nie, no to jest nic
Ogólnie to w galerii nie można.
No, to nie...
takiego, przecież wchodzisz sobie z wodą, równie dobrze mogę wziąć sobie taką flachę i pić przy wszystkich. Myślisz, że co, nie spruliby się do mnie za to, że piję wódę na środku sklepu?
Nie. No bo to jest miejsce publiczne, to nie można, galeria, nie? W końcu.
Miejsce publiczne.
Dobra, lecimy, tak?
Na pewno.
Wioleczka.
Na stópkę twoją.
Ja? Nie.
No jest, było na twoją stópkę.
Nie, tam było.
Nie, no.
Wiolka, ty i tak mało zadań robisz, no nie ma...
Ja?
Już chyba...
To może przez nas, że...
Zadyma, bo od razu tu jesteśmy w ogóle.
Ja?
Tak też mi się tak wydaje.
Tak, Wioleczka.
Nie.
To musisz zrobić.
Lecisz.
Ale to było tam.
Nie.
Mogę sobie chociaż wybrać piwo, jakie ja chcę, a nie jakie wy chcecie.
No dobra, no możesz sobie wybrać.
Dawaj 7%, ten jest mocniejszy, co?
Na co ja mam... Nie, ja tego nie... Ja nie lubię Desperadosu.
Zły jest? A jaki smak lubisz Desperadosa?
Co? Żadnego, ja chcę to.
Ale to pomysłodawca powinien
Ej, no.
A to jest otwierane chyba tak normalnie.
powiedzieć, że...
Na przekrętkę. Jest.
Nie, chyba nie.
No to dawaj zębami, dawaj. Wiolka, wiem, że umiesz.
Ojej, straszne.
A ty też umiesz.
Ja nie mogę na to patrzeć aż normalnie.
Lecisz. Zeruję browara. Pa, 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 zeruję browara.
Ona nie wyzerowała go. Czemu ty się odwracasz?
Wiolka, dawaj.
Nie uciekaj od nas.
Ale ja idę z tym się przejść.
Nie, bo ona miała...
Co, mam sens, jak przyjechać?
No dobra, pij, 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 pij to, Wiolka, pij.
Myślałem, że zerowanie troszeczkę inaczej wygląda.
No dobra, no ale ma wypić po prostu. <laughs> Pani idzie, pani, uważaj, uważaj. Uważaj. Dobra, pij, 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 pij. 3, 2, 1, wypite. Zadanie zaliczone?
Zaliczone, pewnie.
Zaliczone.
Dziękuję, dziękuję.
Dzisiaj Wiolka coś często łyka na tym odcinku.
Ale sieknie chyba.
Dobra, gramy o to, kto kradnie koszyk.
To co, miskę wzięłaś dla siebie?
I bierze zakupy, tak, tak.
Koszyk zakupany, dobra.
Bierze czyjeś zakupy i normalnie mówi mu, że to są jego zakupy. No i tyle, i się wykłóca.
Ale co, i kupujemy te zakupy, co on będzie miał?
Możemy kupić.
Kupimy, powiemy, że chcemy to samo.
Jeżeli damy radę.
I teraz ja biorę te rzeczy.
Tak, że my też mieliśmy to na liście, dobra.
Ty robiłaś wyzwanie, to teraz ty kręć.
Nie no, teraz jest blisko siebie.
Nie, no teraz to...
No jak, no bardziej na Wiolkę.
Nie, jest tak
Nie.
Średni kafelek, nie,
równo w połowa.
Nie.
połowa, teraz jest połowa.
Ale zobacz, nawet ta kreska to jest wyznacznik takiej połowy.
Teraz jest połowa.
Dawaj, jeszcze raz.
Ale Kamuś ma szczęście, nie?
Znowu.
No było najbardziej na Adama, no ale dobra.
Jeszcze raz.
Dredziasty, no.
Znowu?
Znaczy, ja my to, moim zdaniem to wypadło porówno, czyli powinniście to w dwójkę zrobić.
No to zrobimy.
Zrobimy to razem?
Zrobimy teraz, nie ma problemu.
Zrobimy to razem.
Szczerze mówiąc, to czekam na reakcję tej kobiety. W sensie zostanę tutaj, żeby poczekać na reakcję.
Pa, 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 do dredziarza będzie
To co jest? Idę mu pomóc.
Nie, to jest dla mojej dziewczyny. Ja zabrałem. Jak to nie? Ale nie, Wiolka brała, gdzie jest Wiola? Tutaj, to ty brałaś to, prawda? To prawda, że to ty brałaś. Tak. Ty też chciałeś jeszcze.
Nie, ja brałam to wszystko, ja...
Ale jak, no proszę pani, no to jest mój wózek, czemu pani mi zabiera? To są moje produkty, to jest moje, to jest moje, wszystko jest moje. Proszę. Bo to jest nienormalne. A ja też potrzebuję ten pani jest nienormalna. Niech pani się nie kleczy na głowę, to są moje produkty.
Ona jest chora.
Moje produkty mi chciała zabierać z koszyka. Ja zaraz ochronę wezwę!
Dobra, już. Nie. Zabrali kobiecie normalnie wózek i jeszcze się z nią kłócili. <laughs> Ja.
To było...
Ona nie wiedziała, o co chodzi, nie?
No nie, ona tak stanęła.
Ona nie...
Co?
Ona miała mindfucka, no.
W ogóle gdzie wózek jest? Wózek miałam, nie miałam?
Ale jak wyczaiła ogólnie później ten wózek, ale to dredziarz musiał aż podejść.
No. No bo ona tą farbę zobaczyła i dlatego do włosów. O, gramy, dawaj dredziasty.
Dobra, kwestia jak nas wyrzucą z tego sklepu, to jest, podejrzewam, 3 minuty.
Ale wiesz co, już tyle tych rzeczy zrobiliśmy, jeszcze nas nie wywalili.
Robimy challenge, jak szybko nas wyrzucą?
Może się zmienili ochroniarze i w ogóle i tyle.
Dobra, ja bym stąd zawijał.
Challenge, jak szybko wyrzucą nas ze sklepu.
Ja bym stąd zawijał jak najszybciej. I oddałbym tej babie wózek, no ale dobra.
Fajnie.
To jest teoretycznie
No, ja myślałem, że dredziasty jej oddał ogólnie, ale <laughs> się kłócił.
do końca, nie?
No, ona wyszła na idiotkę. Wśród ludzi wszystkich to ona wyszła na idiotkę, na złodziejkę, że to ona zabrała.
I ja się też kłóciłam.
Dobra, lecimy.
Panie ochroniarzu, gdzie pan idzie? Halo?
Gdzie idzie, skąd ty mam...
Nie, bo ja zakupy robiłem.
Słuchaj.
No nie, pan się gubi.
O co się prują?
Że alkohol się wylał.
Ty, a co się dzieje?
Że alkohol się... Alkohol się wylał, Wiolka!
Właśnie!
No właśnie, ale to się wylało!
Tutaj alkoholu nie spożywaliśmy. Oh my god, wiedziałem, że będą z tego problemy.
Alkohol jest od...
Co pani gada za głupoty? Wylało się! Nie moja wina!
Właśnie, tam nie była plama, my to sprzątaliśmy!
Nieszczelne butelki macie w sklepie.
Tragedia. Właśnie.
Ale przecież chcę zapłacić za alkohol. To w czym problem?
Równie dobrze, że nie musimy za niego płacić.
No bo pewnie pani chciała sama wypić teraz, tak właśnie Żydzi. Pani Żydzi.
Ojoj, ojoj.
Ja jestem pełnoletnia.
Tak?
Mamy odcinek do internetu.
A ma pan maskę.
Tak, oczywiście, że tak.
A możemy to załatwić, bo ja się śpieszę, proszę pana, do pracy.
Dobra, weź zostaw te piwo, nie chcą, żebyś za nie zapłaciła, to je zostaw. Dobra, to jest po prostu żenujące, co tutaj się dzieje. Zaraz robimy antyreklamę, jak będą dalej tak postępować, to jest tu dramat.
Ale ja nie nagrywam pana, tylko pan mi wchodzi w kadr.
Pan nie musi być na odcinku.
Ja nagrywam jego. Dla siebie.
Bo my robimy pamiętniki.
To jest policja, to jest normalne.
Z Auchan.
Płacą to płacą, ale wypili.
No tak. Ochroniarz mówi, ale wypili przecież, tak? Kierownik wyjaśnił, dobry kierownik. Dziękujemy, panie kierowniku.
I tak się załatwia.
No i można załatwić polubownie, można.
No dobra, no to co? Teraz lecimy do sex shopu i musimy zrobić jak największy przypał. Po jakiejś zabawki BDSM, no wiadomo.
Dla mnie?
Nie, ktoś musi złożyć takie zamówienie po prostu i się pytać o takie rzeczy, żeby po prostu było wstyd.
Ja lubię takie rzeczy.
Ja się nie będę, ja nie mam wstydu.
No to dobra. Nie masz wstydu. A chcesz te zabawki potem? Mogę ci oddać, tak?
Tak.
Będziesz miała udany wieczór. Dobra, no każdy by to myślę zrobił. No, że to będzie takie fajne, przyjemne.
Fajne, przyjemne, tak? No dobra, można powiedzieć, że teraz jest na mnie.
Perfidnie ty.
Teraz jest na ciebie. I się nie wymigasz, nie wymigasz się, nie,
Uuuu! Nie wymigasz się, masz to
No dobra,
nie, nie, nie.
zrobić.
lecę, lecę.
Tak, ale ja ci mówię, on przed sklepem będzie, nie, ja tam nie wejdę, nie, ja się boję, ale to jest taki cringe, ale ja się
Lecisz, no ale... Ale to zróbmy jakoś fajnie tak.
Nie, inaczej.
boję.
Zróbmy to jakoś fajnie.
Wy musicie... Najlepiej jakbyście wy we dwójkę to zrobili, jaka
Dawaj we dwójkę, że
My?
para.
to jest twój chłopak.
We dwójkę, tak?
Nie, to musisz mnie nagrać.
My we dwójkę wejdziemy?
Musisz mnie nagrać. Kochanie, musisz mnie nagrać.
Dobrze, nie zrobię.
A to ja mogę nagrywać. Ja was nagram.
Nie, on musi.
Potrzebujemy takiego dużego sprzętu porządnego.
Lecimy?
Lecimy, lecimy.
Seksu.
Sex shop. Ojej.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo? Możecie tam zadzwonić, no.
O. Dzień dobry.
Czym pomóc panowie?
Szukamy jakiegoś sprzętu do BDSM.
No.
Dla mnie i dla mojego chłopaka.
Już momencik. Jeszcze raz.
Jakiegoś sprzętu do BDSM.
No to patrzeć, szukać sobie.
Okej.
Coś takiego porządnego byśmy potrzebowali.
No ja tutaj mam, jeżeli chodzi o te skórzane, tak? No
Tak, tak.
Tak.
to tu mam tylko to, co widać, bo to będę miał dotowanie dopiero w następnym tygodniu. Ale jakie zestawy są?
Bo na sesję zdjęciową potrzebujemy.
No.
Żeby zdjęcia porobić mu.
No. To tylko takie zestawy są tam.
Ale ja to...
A gdzie, jakie to są zestawiki?
Wiesz, no coś by tam się powybierało, ale ogólnie to taki, wiesz, taki zestaw jest.
A co tam jest w nim?
Masz page, tu kajdanki,
Page. Pokaż. O.
obroża,
No proszę, to musi być obowiązkowo.
tak, no taki startowy, nie?
Mhm. Ale okej, to by było chyba spoko też, ale...
A coś mocniejszego takiego.
Coś mocniejszego właśnie.
To trzeba by było kompletować.
A z tych zabawek coś takiego, bo też z takim właśnie też by była fajna fotka, dobra by była.
No.
Ale to za duże. Tak mi się wydaje.
Ale to zostanie już dla nas po prostu. I od razu wazelinę byśmy potrzebowali jeszcze.
Nie ma.
Nie ma pewnie.
Nie ma?
Nie, są żele przeciwwodne.
O, takie coś jakbyś, co? Nie założył. To by było dobre.
No dobra, no to co? To weźmy może jakiś ten zestawik.
No to nie, no to weźmy ten zestaw.
No.
Jakiegoś takiego długiego i porządnego, takiego grubego byśmy potrzebowali jednego dildo.
Można blikiem płacić? To myślisz, że taki ci ten wejdzie?
No, chyba spokojnie.
No dobra, no to...
Choć nie, bo po ostatnim w sumie.
Dobra, to weźmy ten zestaw. To jest SKMK, tak?
No. No to jest neutralne.
Dobra, dobra, no to weźmiemy ten zestaw.
I to są z wibracjami.
O, ale to wtedy to ty lubisz wracają. Wtedy weźmiemy ten.
Dobra, to może najpierw zostańmy przy tym samym, co?
No dobra, jak coś to później się dokupi.
Dobra.
A dla ciebie jakbyśmy jakiś strój wzięli?
Strój?
No.
Ale to dzisiaj chcesz strój brać?
O, takiego policjanta, to mi się marzy.
No, tak bogato, nie? No masz to kurde jest ubrane.
Dobra, okej. Nie, to na razie zostawimy, nie wszystko naraz. Tak dopiero startujemy z tą zabawą.
Musimy się rozkręcać powoli.
Tak. No.
A to się chodzi to też.
Dobrze?
Ale wstyd. Szczerze, znaczy, ale ja miałem bekę też taką, bekę w sensie, taką miałem.
Strasznie, mi stary jest tak głupio, ale... Znaczy, bo my to z dystansem fajnie zrobiliśmy. Ale gościu, w ogóle gościu nic nie stwierdził chyba, nie? On był taki przestraszony.
On był przestraszony, nie?
On był speszony strasznie, okropnie.
No dobra, z tym seksshopem wydaje mi się, że wyszło nawet całkiem spoko. Teraz mam pomysł, żeby zrobić coś takiego, że wejdziemy do sklepu Jedna osoba wchodzi do sklepu, druga nagrywa. Bierzemy zakupy za, nie wiem, 200 i mówimy, że nie mamy kasy i czy możemy odnieść i się kłócimy.
No. Aha. Czyli wszystko już będzie rozstawione na tym,
Tak.
To jak możemy
Albo
na taśmie.
odnieść się?
że chcemy wziąć za darmo.
Że kasę odnieść. Albo będziemy się kłócić, że chcemy wziąć za darmo, po prostu.
No dobra.
Wchodzimy do Biedronki, znaczy już zgadnialiśmy to, tak? Może dwie osoby niech to zrobią. Jedna osoba musi nagrywać, druga osoba musi się skłócić drugą osobą. To co, lecimy?
Ja się będę kłócić, proszę. Ja nie chcę,
No dobra, no.
No dobra, ale trzeba wylosować osobę, która po prostu to zrobi, czyli weźmie te zakupy i będzie chciała je kupić.
Wybierasz, że będziesz się kłócić.
ja nie chcę, ale ja się...
Dobra, dawaj, lecisz. No tak nie do końca na ciebie, Adam, ale... No teraz na pewno na ciebie wypadło.
No dobra, no to lecimy.
A ja będę się kłócić, ej, mogę, ej, będę się
Znaczy, dla mnie nie mam z tym problemu.
Czyli...
wyzywać, że jesteś nieudacznikiem i w ogóle.
Aha, ty nagrywasz, ona się kłóci,
Nie, ja nie Albo dobra, ja nagrywam, no dobra,
Mogę się
a ten
ja mogę nagrywać.
wydzierać?
kupuje.
Proszę. Mogę się wydzierać?
Tak, dokładnie.
Pozwolisz mi?
Okej,
Możesz, no.
Dziękuję.
dobra, rozumiem. To ja będę się ładnie przyglądał.
Mam pomysł, jak można to rozegrać.
Razem z widzami.
No.
Ty jesteś nieudacznikiem życiowym.
Może nie wziąłem
Ale ty się bawisz,
Nie,
portfela, tak?
tak?
że nie masz pieniędzy w ogóle, ale udajesz...
W ogóle nie mam pieniędzy.
I ją oszukałeś.
<laughs>
I ona o tym nie wie, że ty nie masz kasy przy sobie.
A ty chcesz zeżreć coś i jesteś głodna.
No dobra.
I się na niego drzesz.
Dobra.
Że jest nieudacznikiem.
Dobra.
No, ja to wiem, jak to rozegrać.
A ja powiem, że za...
Ja się umiem dać, więc ogólnie zakładajcie stopery jak macie, bo będzie grubo.
Ja już wiem, co powiem,
Dobra, <laughs> biorą zakupy, robią. I wychodzą na pytanie. Róbcie, róbcie.
No czekajcie widzowie na niezłą szopkę, bo może być naprawdę grubo, nie? To jest mocne. Ja nawet nie biorę w tym udziału.
Mocne, mocne gówno, mocne gówno.
Ej, szczerze nie chciałbym brać w tym udziału.
Ja też nie chciałbym w tym brać udziału, szczerze mówiąc.
Dobrze, że na mnie nie wypadło, bo nie chciałbym, żeby na mnie wypadło.
To jest wstyd.
No.
Dobra, wystarczy i słuchaj.
Może jakaś popita.
Słuchaj, jeszcze musisz udawać alkoholika.
Alkoholika.
Alkoholika dodatkowo, weźcie dużo alkoholu.
No dobra.
Jesteś alkoholikiem.
Zrobisz typową... Ale zobacz, jakie zakupy w ogóle, znicze, czekolada. Ciekawe, na co my jedziemy, nie?
<laughs> Dobra, alkoholik, pamiętaj, ty, <laughs> on jest złym mężem <laughs> i nie ma pieniędzy.
Mm.
<laughs> Jesteś totalnym nieudacznikiem.
Tylko spróbuj mi opieść ta butla, to na głowę od razu leci, nie?
Totalny alkoholik, menel, nieudacznik życiowy bez pieniędzy.
Ale będzie grubo. Znowu narobiłaś tyle tych zakupów.
Bo ja muszę robić tyle zakupów, co myślisz, że będę jadła? Czy może zamknę lepiej?
No ale ty myślisz, że mnie proszę, to po co mi to wszystko? To jest najważniejsze, to jest najważniejsze. To tylko. Tak. Uspokój się, nie rób burdy, szmulu.
To mam takie wszystko jest.
Ja
Nie, po prostu nie wiem, dobra. Po prostu nie wiem, jak nie masz portfela?
Nie mam portfela. No portfela zapomniałem w domu, miałeś mi przypomnieć o tym.
Jesteś nieudacznikiem! Nie masz portfela?
Dobra, portfela nie wziąłem, ty masz jakąś kasę?
Ale nie mam, to ty masz mieć pieniądze, nie ja!
Ale mnie to nie obchodzi, nie obchodzi mnie to, nie biorę tego proszku, kup mi tylko wódę, rozumiesz?
Nie!
Masz mi tylko wódę kupić, czaisz to?
Mam wybrać rzeczy!
Kurwa, bo w domu tak dostajesz, masz mi wódę kupić, rozumiesz to?
Nie!
Szmulo.
Nie będziemy żadnej wódki kupować, mam ci proszek kupić! Jesteś nienormalny, bez pieniędzy przychodzisz do jesteś nieudacznikiem, nie to z tobą są same problemy, powiedziałam!
Ale z tobą wiecznie problemy są, dobra.
Kupuj to, wyciągaj ten portfel, to ty masz...
No to będziesz pod... Dobra, będziesz pod latarnią teraz zarabiać, rozumiesz?
Można być ciszej, dziękuję. Ale to on zaczyna, proszę pani! Nie, to on zaczyna!
Dobra.
Dobra, nie macie kasy i do sklepu wchodzicie! Ale patologia.
Dobra, mnie to nie obchodzi. Zrób to, żeby zapłacić.
Chodź! Ty skurwysynie! To ty masz to zapłacić, powiedziałam!
Ja pierdolę!
Co to? Ja nie mogłem ze śmiechu. Ja nie mogłem z...
Ja pierdolę, co wy odjebaliście? Dobra, chowaj się do...
Nie!
Chowaj się do... Weź się chowaj do samochodu. Ja pierdolę, kurwa. Chowaj się do auta.
Dobrze było?
Co?
Dobra scena?
Za mocna, za mocna.
Za mocna.
Wygraliście dzisiaj wszystko, nie? Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Ludzie w szoku. Szkoda, że reakcji ludzi nie nagrałeś. Dym był taki, że szok. Pierwszy raz coś takiego widziałem na oczy.
Pod latarnią ile to wódę będziesz zarabiać?
Dobra, ja obejrzałem tą scenę i to już była patola taka.
Ej, ale to jest za mocne, to...
Straszna.
Niby nie można za bardzo używać takiego słowa jak patola, ale no to była...
Dobrze. Piąteczka Adaś, piąteczka Adaś. Oj, grubo było.
To było po prostu patologiczne.
To dla was widzowie, to dla was.
Ale baba nie mogła ze śmiechu, nie?
Nie no, to było mocne.
No, kasjerka tam się zlała chyba.
No ona, ale ona od razu powiedziała, że nas poznała, więc...
Nie, ona nie powiedziała tego, tylko ona tak jakby od razu się zaczęła śmiać, bo już chyba wiedziała, co się szykuje, nie?
To ja się prawie... No, ale...
<laughs> Ona od razu, ona tylko tak i dobra, przepraszam, ona do mnie mówi.
Ale ci ludzie jacy w szoku, przestraszeni, co się dzieje w ogóle.
Ale ludzie w szoku, nie?
To ja nawet ze śmiechu nie mogłem.
I oni w ogóle powiedzieli, ta kasjerka, ta, co nas obsługiwała, powiedziała, idź zobaczyć, czy się nie piorą przed sklepem.
No.
<laughs>
Dlatego mówiłem wam, żebyśmy się schowali w
Co ty gadasz?
Naprawdę.
auta. Ale wydaje mi się, że ochrona wyszła.
Ale widziałem, bo gościu za nami aż wybiegł, kurde.
Tak, no, sprawdzał, czy się nie nawalaczy.
Ale mocno, mocno.
Ale naprawdę? O ja, o, dobry, dobry prank na ludzie.
Dobra, nie no, jedziemy z tego miejsca, musimy stąd uciekać.
No cóż, no. Wyzwanie to wyzwanie, tak?
Dobra, okidoki, znajdujemy się aktualnie na stacji i jest ostatnie, już ostatnie wyzwanie w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba do tej pory, bo jest naprawdę, wydaje mi się, że jest super ten odcinek, także zostawcie łapeczkę w górę. Jest ostatnie zadanie, losujemy butelką, kto będzie to robić, wiadomo. Musimy wejść do obcej osoby, do auta i powiedzieć, żeby jechała, bo jest z Ubera i się wykłócać z nią.
Tak jakbym zamówił po prostu sobie Ubera
A
Tak, tak jakbyś
albo
to jest
tam...
Bolta.
grube, to jest za grube.
Chciałbym wejść i pojechać.
To już jest grube, bo wchodzisz do kogoś do auta, nie? Na jego, wiesz, do jego prywatnego auta.
Ty, ale skąd
Nie, weź inne zadanie.
Dobra.
wie?
No dredziasty.
No tutaj to już tak idealnie na tym.
Aha, teraz już zmienił zdanie, już nie jest fajne.
Czyli na sam koniec jeszcze ja, taka kropka nad i,
Ale już nie jest fajne, tak?
A co powiesz o kamerze, że z kamerą biega?
dosłownie ten odcinek, te wyzwanie.
Powiedz, że jedzie na sesję zdjęciową, spieszysz się,
No.
Tak, tak.
proszę jechać, mam sesję zaraz zdjęciową i tyle.
Dredziasty, ty nie dasz rady.
Że jesteś fotografem.
Aż huragan do mnie zadzwonił normalnie, dobra, <laughs> nieważne. <laughs> Idziemy, to co, gdzie są samochody?
Zablokuj jego numer.
Pod Biedronką pewnie.
Dobra, idziemy pod Biedronkę, wsiadamy do samochodu.
To jest inna Biedronka, to nie jest ta sama Biedronka.
Jesteśmy w innym miejscu.
Bo już tam za duży przypał był.
Tak.
<laughs>
Tak troszkę tylko.
Musieliśmy uciekać.
To zamknięte było.
Przepraszam, ale co pan robi?
No jak? Pani Irena, tak? Coś, o co chodzi?
Nie, Aneta.
Aneta. No to Aneta, no to jedziemy chyba, tak? Czy co?
Nie, ja właśnie nie wiem, o co chodzi.
Ja na sesję się spieszę.
Ale tą pomyłkę.
Jak pomyłka? No Bolta zamówiłem, taki sam samochód był.
Nie, to nie ja, naprawdę.
Pani nie jest od Bolta?
Nie.
Na pewno?
<laughs> Na pewno.
Pani sobie żarty, pani No jak, umówiłem się, naprawdę się śpieszę.
Nie. Nie, poważnie. Nie, ale naprawdę nie jest Bolt.
To nie jest Bolt?
Nie. Przysięgam.
Dobra, no to już nie będę pani...
Nie, poważnie.
Dobra, ja będę czekał dalej. Przepraszam panią bardzo.
Nie, nic się nie stało.
Bo ja na sesję się śpieszyłem i taki dziś... Mam kamerę nawet w ręku.
Nie, nie ma problemu.
Dobra, przepraszam. Ale jaka pozytywna, jaka miła. Kamerzysta, od razu masz kamerę. Jaka miła była do mnie. W ogóle się nie zdenerwowała. Zaczęła się śmiać. Mega pozytywnie zakończyliśmy ten film. Myślałem, że będzie się do mnie pruć.
A nagrałeś ją?
No nagrałem ją. Czy ją nagrywałem? No perfidnie jej nie chciałem nagrywać, ale nagrałem całą rozmowę. No nie spruła się do mnie.
Wyzwanie miał zrobił, nie musi być patola. Nie musi być patola, bo
Wyzwanie zrobiłem, no.
Nudne.
nie ma patoli, to Wioli się nie podoba.
Co? A skąd ja mogłem wiedzieć, że ona tak miło do mnie podejdzie i w ogóle się do mnie nie spruje? W ogóle się uśmiechnęła?
No to fajnie i pozytywna teraz scenka była, no i fajnie, okej.
No to była pozytywna scenka.
Widzicie.
Tak, zresztą sam ją zobaczysz.
Nuda.
Ze względu na to, że tak średnio wykonałeś to zadanie.
Ja średnio wykonałem zadanie.
Tak.
Aha, to każdy ma być wulgarny, agresywny i każdy ma się do mnie pruć.
Dobra. Idź do niej i jeszcze weź numer, jako bonus.
Numer telefonu?
Tak.
Przestań, po co ja mam od niej brać numer telefonu?
To jak ta pani wyglądała? Fajna taka?
To...
Taka, o, czyli jednak.
Weź numer telefonu. Ostatnie zadanie.
Jak ona już poszła?
Proszę? Tak, no nie ma jej banku.
Tak, nie ma jej w samochodzie. Dobra, przedłużasz film, przedłużasz odcinek.
A ja myślę, że to ona tam stoi. Ja myślę, że to ona.
Nie, to ona poszła. Wyszła z samochodu.
Ona tam stoi.
No. W każdym...
Wyszła z samochodu, no podejdź po numer.
Widzisz, miałam rację, że to ona.
Tak, chociaż na sesję nie zdążę, to chociaż numer telefonu uda mi się załatwić.
Ale to jakiś głupi... Ale to jakiś głupi zakład?
Nie, nie było żadnego zakładu. No i to przeciągasz tak bez sensu, no.
Ale pozytywna pani, uśmiechnięta.
<laughs> To... Dobra, pożegnaj się.
Gadała przez telefon, nie będziemy przedłużać, przecież już i tak namęczyliśmy tutaj tych ludzi w Szczecinie. Współczuję im.
Ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec.
To jeszcze nie koniec, za niedługo nowe wyzwania. Będzie jeszcze grubiej.
Jeszcze grubo.
Czekajcie na kolejny film. Zostawcie subskrypcję na dole, łapeczkę i co, widzimy się w następnym filmie. Yo.